Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is Coming, czyli po prostu pochwycenie jest blisko. Chcę Wam dzisiaj powiedzieć taką sytuację, którą Bóg pokazał mi i Bóg pokazuje nam za każdym razem coś. Bóg nam pokazuje za każdym razem coś. Słuchajcie, doświadczenia, które mamy, są po coś. Nie są tak tylko dane o tak sobie. No ale są po coś. Słuchajcie, moja córka wyjechała tutaj sobie z moją siostrą do mojego taty na powiedzmy chwilowe wakacje, na kilka dni, tam z siostrami. I powiem Wam, tak jak ja już drugi powiedzmy dzień ich nie ma w domu, drugi dzień gdzieś, ja już tęsknię, już brakuje mi tu czegoś, brakuje, że ktoś tutaj, wiecie, chodzi, przeszkadza, krzyczy, kłóci się nawet czasami, wiadomo jak to dzieci i takie tam i tak samo inne rzeczy robią. Słuchajcie, Pan Bóg tęskni za nami jeszcze bardziej niż jak my tęsknimy za swoimi dziećmi. Także pomyślcie o tym, że jeżeli my tęsknimy, my cieszymy się, my radujemy, płaczemy, to On robi to jeszcze dwa razy z podwójną siłą, ponieważ Jego miłość w ogóle jest bez porównania do naszej miłości, ale jest to bardzo mocno <clears throat> dla mnie takie zobrazowanie, że Jego miłość po prostu naprawdę jest bardzo duża. To nie jest wina, że dzieje się źle na ziemi. To jest wina ludzi. Ludzi, diabła, a nie Pana Boga. Bóg jest miłością i On nie daje złego. Więc powiem Wam, że <clears throat> jeżeli my tęsknimy, to Pan Bóg za nami tęskni. Wyobraźcie sobie, kiedy się nie modlicie jeden dzień, dobra, drugi dzień i jak Pan Bóg zaczyna tęsknić za własnym dzieckiem. Zacznijmy się modlić i bądźmy blisko Niego. Amen. Ku zachęcie. Także Was serdecznie pozdrawiam i do usłyszenia. Bye!